Witajcie, witajcie, witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w kolejnym odcinku. Zapraszam was na mojego YouTube'a. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz lecimy dalej, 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 dalej. Rozdział ósmy. Niezgoda. A, dobra, bo my mamy te statki do rozwalenia.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Idziemy.
Trzeba nam więcej ludzi, by przebić się przez hordy nieumarłych.
Widziałem w okolicy kilka obozów najemników. Może zgodzą się dla nas pracować.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Wskaż nam cel.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Jestem gotów. No, to rozumiem.
Światłość jest mą siłą. Służę światłości. Jak najbardziej. Na honor. Przeklęty Uther, to wszystko jego wina.
Będę dla ciebie za ciebie zabijać.
Trzeba więcej złota. Światłość jest mą siłą.
Dobra, mamy najemników.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Zdrajca światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Plugawy nędznik. Jak najbardziej. Na honor. Za mojego ojca, króla.
Oczywiście.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Oczywiście.
Bierzmy się do roboty.
Służę światłości.
Dobra, trochę mi ich poginęło.
Co się dzieje? Do dzieła! Gdzie mam się udać? Chwila, moment i gotowe. Bierem się do walki.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nadchodzi sprawiedliwość.
Będę.
Świetnie, ale to jeszcze nie wszystkie.
Jak na człowieka coś ci powoli idzie, he? Weźmy się za to.
Światłość jest mą siłą. Mądry plan. Na honor.
Dobra, idziemy dalej.
Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla! Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje. Oczywiście. Jak najbardziej.
Bierzmy się do roboty. Czas młota!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jestem gotów.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra, ciśniemy dalej.
Mądry plan. Na honor. Plugawy nędznik. Oczywiście. Poczuj mój gniew. Jak najbardziej. Na honor.
Weźmy się za to. Czas młota! Za Khaz Modan! No, to rozumiem. Do dzieła! Za Wiedziobrodych! Do dzieła! Posmakuj tego, Pieronie! Czas młota! Weźmy się za to. Czas na łomot!
Dobra.
Jak na człeka coś ci powoli idzie, he? No, to rozumiem. Posmakuj tego, Pieronie! Weźmy się za to.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Co się dzieje?
Służę światłości. Mądry plan. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej.
Bierzmy się do roboty.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Na honor.
Dobra.
Oczywiście. Zdrajca światłości.
Jestem gotów. Do dzieła! No, to rozumiem.
Służę światłości. Jak najbardziej. Mądry plan.
Słuszny wybór. No to się Poszło!
Dobra, rozwali te drzewo.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
Nie, kolejni najemnicy. To nie potrzebuję.
Jakieś niebezpieczeństwo? Mądry plan. Na honor.
No i tu smoczki będą.
Mądry plan.
A!
Witaj! Muszę lecieć.
Nie moje te.
Ja też!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Czas młota!
Oczywiście. Jak najbardziej.
Do dzieła!
Na honor.
Co się dzieje?
Będę dla ciebie zabijać.
Jak na człeka coś ci powoli idzie, he? Czas młota!
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Mądry plan.
Idziemy dalej.
Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor. Mądry plan.
Gdzie mam się udać?
Chodź, mały.
Ruszamy! Śmierć na gorąco! Wskaż nam cel!
Nie.
Rusz zadek! Gotów!
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Oczywiście. Jak najbardziej. Służę światłości. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Poczuj mój gniew. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Za mojego ojca, króla. Na honor. Jak najbardziej.
Dobra.
Mądry plan.
Wróg
Oczywiście.
Przełazimy.
atakuje nasze oddziały!
Mądry plan.
Bierem się do walki.
Nie trzeba mi się kłaniać. Dobra robota. Został tylko jeden. Na honor. Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość.
Nie umarli?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Oczywiście.
Witaj! Gotów! Co się dzieje? No, to rozumiem. Gdzie mam się udać? Bierzmy się do roboty. Zawiedź obrony! Weźmy się za to. Weźmy się za to. Czas młota! No, to rozumiem. Do dzieła! Zakaz modan!
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jestem gotów. Posmakuj tego, pieronie!
Służę światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
Posmakuj tego pierunie.
Jak najbardziej.
Jak na człowieka coś ci powoli idzie, he?
Światłość jest mą siłą. Plugawy nędznik. Na honor. Zdrajca światłości. Poczuj mój gniew. Za mojego ojca, króla. Mądry plan. Mądry plan. Plugawy nędznik.
Jestem gotów. Jak na człowieka coś ci powoli idzie, he?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Co się dzieje?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Oczywiście.
Bierzmy się do roboty.
Za mało.
Weźmy się za to.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej.
Bierem się do walki. Rusz zadek.
Dobra. A, nadpisać, nadpisać, bo to
Wskaż nam cel.
za mało jednostek.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor. Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje.
Jak na człowieka coś ci powoli idzie, he?
Książę?
Szybko, moi rycerze! Ci zbrodniarze spalili nasze okręty i odcięli wam drogę do domu! Wyrżnąć ich! Za Lordaeron!
Przeklęte potwory!
Zabić wszystkich!
Okręty zniszczone. Co teraz zrobimy?
Słuchajcie mnie wszyscy! Nie ma już odwrotu. Jedyna droga do ojczyzny wiedzie przez zwycięstwo. Tu, na tej ziemi, zwyciężymy lub polegniemy. A teraz wracać do obozu i na posterunki.
Rozdział dziewiąty. Ostrze mrozu.
Okłamałeś swych ludzi! Zdradziłeś najemników, którzy dla ciebie walczyli! Co się z tobą dzieje, Arthasie? Czy poza zemstą nic się już dla ciebie nie liczy?
Daruj sobie, Muradinie. Nie widziałeś, co Mal'Ganis zrobił mojej ojczyźnie.
Mroczny władca zapowiedział twe przybycie. Nadszedł kres twej podróży, chłopcze. Jesteś w pułapce. Zamarzniesz na dachu świata i tylko śmierć będzie śpiewać pieśń o twojej zagładzie.
Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy całkowicie otoczeni.
Mamy tylko jedną szansę. Pomóż mi zdobyć ostrze mrozu. Jeśli jest tak potężne, jak twierdzisz, może przechylić szale na naszą stronę.
Mam złe przeczucia, chłopcze. Ale obiecałem, że ci pomogę.
Kapitanie, w twoich rękach pozostawiam przygotowanie obrony. Muradinie, w drogę.
No dobra. Ale to wszystko w następnym odcinku, więc trzymajcie się i do następnego. Hej, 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 hej.